Kolejnym elementem, który wymieniliśmy, był czujnik przepływu oleju, który kosztuje około, chyba najdroższy w tym ciągniku, który został naprawiony, wymieniony, to była chłodnica oleju silnika. Koszt takiej chłodnicy to jest rząd, co powoduje, że te skrzynie ulegają awarii. Witam wszystkich. Jestem w firmie Korbanek, a przed nami Fendt 930 z 2008 roku z przebiegiem około 10,5 tysiąca godzin. Moc maksymalna 300 koni, moc znamionowa 270 koni. Ciągnik jest na ogumieniu 710 na 75 R42 firmy Trelleborg, jeśli chodzi o tył. No, zużycie tutaj, jak widzicie, dosyć mocne, zostało nam około 10%. Przód, ogumienie 600 na 70 R32, również Trelleborga. No, tu też nam zostało około 10-15%. Wymiana takiego ogumienia w tym ciągniku, jeżeli się zdecydujemy na przykład na markę BKT, to jest rząd wielkości 27-28 tysięcy złotych. Jeżeli się zdecydujemy na markę premium Trelleborg, to jest rząd wielkości 45 tysięcy. Ciągnik ten jest wyposażony w skrzynię bezstopniową Vario model ML260. Ten konkretny model rozwija prędkość maksymalną 60 km na godzinę. Jak widzicie, jak każdy Fendt jest wyposażony w przedni podnośnik, przednią oś amortyzowaną, ale również w przodzie ma przednią parę wyjść hydraulicznych, swobodny powrót i sterowanie tą hydrauliką z zewnątrz przyciskami. Ciągnik ten jest wyposażony w hydraulikę o mocy 160 litrów na minutę. I z takich ciekawszych rzeczy, jeśli chodzi o ogumienie, zwrócić warto uwagę na zawory, które się znajdują w felgach, zarówno w przodzie, jak i z tyłu. Poprzedni jego właściciel zamontował sobie te zawory po to, żeby go dociążać, nalewać wody i swobodnie to opróżniać. Jak widzicie, ciągnik ten jest wyposażony w zaczep kulowy, dolny, górny automatyczny. To jest standardem. Jeśli chodzi o ciągniki z Niemiec, to bardzo duża ilość tych ciągników przychodzi do Polski albo z zaczepem kulowym, albo z zaczepem typu hitch. 6 par wyjść hydraulicznych, swobodny powrót, wyjście LS. To już jest praktycznie standard w tych ciągnikach. Oczywiście pneumatycznie amortyzowana kabina. Ciągnik ten jest zakupiony przez naszą firmę od niemieckiego dealera. Macie tutaj pewność i gwarancję, że jego legalności pochodzenia, że wszystkie opłaty związane z podatkami i innymi, i na przykład cłem, są uregulowane.
Jest on pewny pod względem prawnym, nie ma żadnych wad prawnych ukrytych. Oczywiście, jak każdy ciągnik używany, wymagał on kilku drobnych napraw, które były no dosyć, dosyć rażące, nie? Nie chodzi o to, żeby picować ten ciągnik, ale żeby klient, który będzie jego posiadaczem w Polsce, był zadowolony, żeby jakieś drobne typu wycieki, nie wiem, pęknięcia plastiki czy jakieś awarie drobne, żeby były usunięte i nie raziły. Jednym z takich najważniejszych elementów, które z naszym kierownikiem serwisu oraz z mechanikami stwierdziliśmy, iż musimy usunąć, to są nieszczelności na blokach zaworów. Kolejnym elementem, który wymieniliśmy, był czujnik przepływu oleju, który kosztuje około 1000 zł. Oczywiście pojawiały się jakieś tam wycieki na przewodach hydraulicznych, na rurkach hydraulicznych, które również usunęliśmy. Kolejnym elementem, który został usunięty, naprawiony, to jest amortyzacja kabiny. Wymieniliśmy tulejki metalowo-gumowe, których koszt za jedną sztukę około 250-260 zł. Niby niedużo, ale jednak źle amortyzująca kabina przy tej klasie ciągnika no jest dosyć denerwująca. Kolejnym bardzo ważnym elementem, który został przez nas naprawiony, to były luzy przedniego zawieszenia. Wymieniliśmy 3 łożyska, gdzie łączna wartość tych łożysk była około 3-3,5 tysiąca złotych. Jednym z elementów, chyba najdroższy w tym ciągniku, który został naprawiony, wymieniony, to była chłodnica oleju silnika. Koszt takiej chłodnicy to jest rząd 3-3,5 tysiąca złotych. To była nasza najdroższa naprawa, aczkolwiek nie najbardziej skomplikowana. Wymieniliśmy również w tym ciągniku tak zwany płaskownik skrzyni Vario, która odpowiada za komfort, sposób pracy skrzyni Vario. Ja ten płaskownik Wam w drugiej części filmu zademonstruję. Oczywiście wiele innych rzeczy drobnych zostało w tym ciągniku naprawionych, takich jak różnego rodzaju plastiki, czy silniczek wycieraczek, czy silniczki spryskiwaczy. Założyliśmy do niego nowe lampy LEDowe, założyliśmy do niego w niektórych światłach żarówki. Oczywiście niektóre elementy zostały również przez nas pomalowane, które no dosyć nieciekawie wyglądały, zostały spasowane, żeby nie skrzypiały, nie czeszczały, żeby to dla oka było bardziej przyjemne.
Chodźmy teraz do wnętrza kabiny. Zobaczymy, jak wygląda 12-letni ciągnik. Jak widzicie, kabina wygląda bardzo, bardzo dobrze. Poprzedni właściciel dbał o tą kabinę, jak widać. Siedzisko nie jest poprzepalane, poszarpane. Plastiki nie są popękane. Podsufitka, bym powiedział, jest w stanie bardzo dobrym. Widać, że poprzedni jego właściciel przykładał się, lubił chyba czystość, lubił porządek. Taki niemiecki ordnung. Może wejdziemy sobie teraz, odpalimy naszego Fendtka. Zobaczymy realny przebieg. O, jak widzicie, 10 555. Zamkniemy sobie zaraz kabinę. O. O. Cichutko, silnik pracuje równomiernie, a ja sobie siedzę na bardzo wygodnym, komfortowym fotelu, podgrzewanym, z boku bardzo przyjemny fotel pasażera. Jak już w tej klasie i wszyscy dobrze znacie, ten ciągnik ma kolorowy wyświetlacz. Tutaj widzimy panel, podłokietnik. Poprzedni właściciel zrobił sobie tak zwany wspornik domorosłą trochę metodą, ale bardzo praktyczny, do dodatkowych urządzeń sterujących, jakichś komputerów, do opryskiwaczy, siewników. Oczywiście, jak widzicie, mamy też szynę dodatkową. Może go wygaszę, żeby nam się lepiej rozmawiało. Tak jak wspomniałem wcześniej, ciągnik ten jest wyposażony w skrzynię ML260. Oczywiście są zwolennicy tej skrzyni, są przeciwnicy skrzyni bezstopniowych, są zwolennicy. Ja powiem, przez wiele lat obcowania z Fendtami zauważyłem kilka rzeczy, jeśli chodzi od strony eksploatacyjnej, co powoduje, że te skrzynie szybciej się zużywają, ulegają awarii. Pierwsza i najważniejsza rzecz, na którą zwracam uwagę, ale też i klientom to tłumaczyłem, to jest sam system obsługi skrzyni Vario. Skrzynia Vario jest bardzo skrzynią przyjemną. Bardzo fajnie się nią jeździ, ale też trzeba troszeczkę na nią uważać.
Aby skrzynia długo nam posłużyła, musimy zadbać o filtry, najlepiej dobrej jakości. Nie mówię od razu, że oryginały, ale zamienniki dobrej jakości. Tak samo oleje, które spełniają normy odpowiednie do stosowania do skrzyni vario, a nie byle jaki olej. No i dosyć regularna, systematyczna zmiana. Kolejną rzeczą, gdzie wielu klientów popełnia błąd, to sam system sterowania skrzynią. Bardzo często się zdarza, dam Wam przykład, jadąc z dużym ładunkiem, przyczepy, duża masa, duża prędkość, dojeżdżamy do skrzyni, do skrzyżowania. Co robi prawie, prawie każdy operator? Co robi? Zaczyna hamować skrzynią. Co to powoduje? Powoduje to to, że w skrzyni następuje bardzo krótkotrwały, ale bardzo radykalny wzrost ciśnienia. Skrzynia wprowadza silnik jak koło zamachowe w wyższe obroty, ale ten wzrost ciśnienia powoduje, że bardzo, bardzo niszczą się uszczelniacze. To jest nic innego, jakbyśmy jadąc na autostradzie samochodem rozpędzonym, nagle ze skrzynią sekwencyjną, nagle zmienili bieg z piątki na przykład na jedynkę, dwójkę. Efekt będzie taki, że skrzynia się rozsypie. Po to producent wprowadził sprzęgło, po to wprowadził hamulec, że dojeżdżając z dużą prędkością, z dużą masą na przykład do skrzyżowania, czy w ogóle jadąc z maszynami, używamy tych dwóch pedałów, a nie hamujemy skrzynią. Dlatego też skrzynie, które wiadomo, że powinny mieć ciśnienie około 200 bar, około 500 bar, po jakimś czasie spada im ciśnienie. Między innymi jest to jeden z wielu powodów, które te uszczelnienia nie wytrzymują tych wzrostów gwałtownych ciśnień w skrzyni. Kolejnym bardzo częstym błędem w operowaniu skrzynią biegów jest zmiana kierunku jazdy. Ona się, jak już wszyscy pewnie dobrze wiecie, odbywa się albo tym przyciskiem, albo robimy to przy pomocy tego joysticka w ten sposób. Wiadomo, to co powiedziałem, ta skrzynia się steruje nią bardzo komfortowo tą skrzynią, ale też niesie to pewne konsekwencje. Przy większych prędkościach, również jak i przy jeździe, zmiana kierunku powinna się odbyć, gdzie ciągnik prawie się zatrzymuje. A wielu operatorów, jadąc z prędkością na przykład 15 km z jakimiś ciężkimi pługami, agregatami, przyczepami załadowanymi, czy nawet pustymi, już przy 12-10 km Robi na przykład przy cofaniu z pługiem dużym, przy dużym obciążeniu zmianę kierunku jazdy. To również wpływa bardzo mocno na zużycie się uszczelniaczy na pompach, hydromotorach w tej skrzyni. Oczywiście to jest tylko kilka takich przykładów, gdzie możemy wymieniać, jeśli chodzi o sterowanie czy o obsługę, które skracają błędnie sterowanie skrzynią, skraca jej żywotność, przez co no, nieraz są obiegowe opinie, że skrzynia vario wytrzymuje 5-6 tysięcy godzin. Oczywiście, jeżeli będziemy mówić o skrzyniach, które były wyprodukowane na samym początku, które miały choroby wieku dziecięcego, pewne rzeczy się w nich zdarzały, pewne awarie, ale Fendt poprawiał te skrzynie, wprowadzał inne uszczelnienie w pompach, w hydromotorach, inny typ łożysk. Generalnie dosyć mocno to zmieniał. Tu jesteśmy akurat na sali szkoleniowo-treningowej. Widzimy wiele rekwizytów dotyczących napraw ciągników rolniczych w firmie Korbanek. A tutaj mamy skrzynię, o której mówiłem, ML260. Nie wiem, czy to będzie dokładnie ładnie widać, ale jest to model ten 260. Jak widzicie, tutaj jest on wyposażony w dwa hydromotory. W przodzie widzimy z drugiej strony pompę hydrauliczną. A to, o czym mówiłem, że wymieniliśmy w tym Fendcie płaskownik sterujący, czy niektórzy tak potocznie mówią, to mówiłem tutaj o tych elementach, które po jakimś czasie nabierają luzów i cała obsługa tej skrzyni jest dosyć kłopotliwa, dosyć uciążliwa. Pokażę Wam jeszcze model, może już niektórzy go widzieli, który mamy tutaj w tej sali. Jest to taki model do prezentowania, jak działa skrzynia vario, na czym ta rzecz cała polega. Jak widzicie, tutaj tylny most oraz skrzynia. Tu mamy silnik elektryczny, który napędza całe to urządzenie. Oczywiście joystick, no jeszcze starego typu. I tutaj widzimy środek skrzyni vario. Możemy to podłączyć, uruchomić, jest ona zalana olejem i możemy w bardzo ładny sposób to prezentować. Sterując tym joystickiem widzimy, jak w tym przypadku tu są czerwoną farbą zaznaczone, jak szybko kręcą się tylne koła. Różne warianty możemy ćwiczyć, możemy prezentować, jak to wygląda.
A teraz jesteśmy na placu firmy Korbanek z maszynami używanymi, z ciągnikami. Przed nami bohater następnego filmu, Farmer 412. Będziecie go mogli zobaczyć za kilka dni. Możecie tutaj również zapoznać się z takimi ciągnikami jak 818, 820, bardzo popularnymi w Polsce ciągnikami, bardzo fajnymi. W naszej ofercie, jeśli chodzi o maszyny używane, o ciągniki większej mocy, mamy tutaj 936 również w pięknej wersji Black Beauty oraz standardowe, kolorystyka standardowa. Wszystkie te ciągniki są sprawdzone, przetestowane przez naszych mechaników, serwisantów, przez dobrze już Wam znanego kierownika naszego serwisu. Pochodzą, tak jak wcześniej wspominałem, z legalnego źródła. To jest pewne źródło zakupu. Jeżeli Wam się filmik podobał, to łapka w górę. Bardzo Was zachęcam do subskrybowania naszego kanału. A jak będziecie chcieli poznać więcej szczegółów odnośnie tych ciągników używanych oraz ich cen, wyposażenia, zapraszam do klikania linków pod naszym filmem lub też wejście na naszą stronę www.korbanek.pl do zakładki maszyny nowe i używane. Tam znajdziecie wiele również innych używanych maszyn i ciągników.